Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was do wspólnego przygotowania bardzo fajnych placków z fasolki mung. To są koreańskie placki bindaetteok. Ja mam tutaj już składniki oczywiście wszystkie przygotowane, dlatego że główny składnik, czyli fasolka mung, właśnie używałam w tej postaci, w takich łuskanych już ziarenkach. Wymaga po prostu namoczenia 8-godzinnego i mam tutaj proporcję jedna szklanka fasolki mung i 1/4 szklanki ryżu kleistego i namaczałam przez 8 godzin. Jeszcze oczywiście będziemy dodawać inne składniki, ale z racji tego, że tutaj miejsce zajmuje mi przede wszystkim w tym momencie blender, więc na chwileczkę są tutaj poza kadrem, ale później oczywiście będę Wam mówić tradycyjnie, co dodaję i w jakich ilościach. Dzisiaj tak w ogóle chciałam Wam serdecznie podziękować w ogóle wszystkim osobom, które odwiedzają mój kanał, które komentują. Dzisiaj mój kanał przekroczył 10 tysięcy subskrybentów i jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa. Motywujecie mnie swoimi wiadomościami, miłymi komentarzami, jakimiś sugestiami. Ja bardzo chętnie czytam wszystkie Wasze propozycje. Jak tylko mogę, to odtwarzam te przepisy, które chcecie zobaczyć. I też właśnie o te placki troszeczkę osób mnie prosiło, więc dzisiaj tutaj wychodzę Wam naprzeciw i zapraszam do wspólnego przygotowania. Do tego dania oczywiście przyda Wam się mikser, przy pomocy którego będziecie mogli tutaj te namoczone wcześniej ziarenka fasolki mung wraz z ryżem zblendować na taką gładką masę. Jak już umieścimy całość tutaj fasolki razem z ryżem w tym kielichu, należy dodać troszkę wody, jakieś 50 do 70 ml, żeby nam się tutaj to wszystko fajnie zblendowało. I mam nadzieję, że mi odpali, bo nieraz mi płata figle. Dobra, koniec hałasu. Poszło bardzo dobrze. Takie ciasto na placuszki właśnie z fasolki mung i z ryżu jest fajną alternatywą dla osób, które nie mogą jeść mąki ze względów zdrowotnych, więc tutaj ten przepis tutaj też jest dla Was, bo niektórzy moi subskrybenci właśnie piszą, że proszą o jakieś takie alternatywy dietetyczne, więc myślę, że będziecie zadowoleni. No oczywiście teraz trzeba doprawić tutaj te placki, dodać główne składniki. Ja bardzo lubię jeść z takim już mocno przykwaszonym kimchi.
Tak około 200 gramów. Oczywiście domowe kimchi. W prawym górnym rogu będziecie mieli odnośnik do przepisu. Myślę, że wielu z Was już ten przepis widziało. Dodam 3 ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę. Ja mam tutaj taki świeży czosnek, młody czosnek, jest bardzo soczysty. Cieszę się, właśnie teraz jest taka pora, że będzie dużo składników takich, które będą takie świeżutkie i soczyste. Tu mam bardzo ciekawy składnik gosari. Mam już je ugotowane. Oczywiście nie jest to składnik, który bardzo powszechnie można spotkać w sklepach spożywczych, ale jeżeli się postaracie, to w sklepach z koreańską żywnością będziecie mogli znaleźć. Już Wam pokażę opakowanie. Mam nadzieję, że widzicie. Musicie szukać właśnie tego składnika. Ja ugotowałam przy pomocy szybkowara przez pół godziny. Jeżeli nie macie szybkowara, no to oczywiście trzeba najpierw namoczyć gosari przez 2-3 godziny i ugotować do miękkości. Dodaję garść też dymki, no bo dymka oczywiście musi być. Powinny tu być jeszcze kiełki fasoli mung, takie świeże, ale powiem Wam, że nie udało mi się nigdzie ich kupić, więc stwierdziłam, że zrobię dzisiaj bez kiełków, ale jeżeli Wy będziecie mogli gdzieś kupić, to dodajcie koniecznie, bo dodadzą takiej chrupkości. Ja sobie dodam jeszcze jedną papryczkę chili czerwoną, oczywiście razem z pestkami. Ja mam tolerancję dużą na takie ostre przyprawy. Pewnie już się zdążyliście zorientować, jeżeli śledzicie moje przepisy. No i mam tutaj jeszcze wieprzowinę, to jest mięso mielone z łopatki, 200 gramów i jedno jajko, które dodam w całości. Wcześniej sobie je rozbiłam na miseczkę, żeby nie było przykrej niespodzianki w razie gdyby się okazało, że coś z jajkiem jest nie tak. I oczywiście olej sezamowy, spora szczypta soli, no i mój ulubiony koreański sos sojowy, tak około 1,5 łyżki. I teraz dokładnie trzeba wymieszać wszystkie składniki na jednolitą masę. Jeszcze zanim zaczniemy je smażyć, to przygotujemy bardzo prosty sos do tych placuszków, bo je się po prostu w oryginale właśnie macza w takim sosie.
Bardzo prosty. Tak naprawdę 3 składniki, zaraz zobaczycie. No i robimy sos. Ja mam tutaj już w miseczce pokrojoną białą, tą jaśniejszą część dymki. Możecie też po prostu białą cebulę tutaj użyć. Ja akurat właśnie z białą cebulą jadłam w Korei ten sosik, ale dzisiaj tutaj użyję właśnie tych młodych cebulek. Sos sojowy. 3 łyżki, tak mniej więcej. I ocet ryżowy. Ja mam tutaj ocet z brązowego ryżu. Jedną łyżkę. I słuchajcie, sos jest gotowy. Jak macie ochotę, możecie sobie jeszcze dodać olej sezamowy, ale myślę, że tutaj nie ma co już kombinować za bardzo, po prostu czasami proste składniki są najlepsze. No i teraz przyszła pora, żeby usmażyć te pyszności. Najlepiej będzie, jeżeli będziecie mieli taką patelnię, która jest nieprzywierająca. No i będziemy tutaj używać dosyć sporo oleju, ponieważ te placki muszą być chrupiące. Teraz zaczekam chwilkę, aż się tutaj olej dobrze rozgrzeje. Ja używam dzisiaj patelni do naleśników, ale ona się doskonale sprawdza przy plackach również. No i ładujemy. Ważne, żeby też temperatura nie była ani zbyt wysoka, ani też zbyt niska, żeby nie przypalić składników. Chodzi o to, żeby placki po prostu były pięknie zarumienione. Już przewróciłam na drugą stronę. Niech się ładnie przypieka tutaj też pod spodem na złoto. Z tej całej masy myślę, że wyjdzie około 7-8 takich placków, więc naprawdę będzie duża porcja. Oczywiście możecie takie placki po usmażeniu sobie wystudzić i zamrozić i potem, jak macie ochotę, sobie podpiec znowu na patelni, też będą bardzo smaczne. Sorki, tutaj tego troszeczkę udziubałam, że tak powiem, bo musiałam spróbować, bo jestem ogromnie głodna, naprawdę ciężko czasami się gotuje i potem trzeba czekać, aż wszystko się zrobi, można sobie podjadać. Pierwszy udziubany już jest na talerzu, za chwilkę smażę kolejne, ale powiem Wam, że wyszło przepysznie. Smażę już trzecią porcję.
Tutaj dwa placuchy na talerzu. Córka co chwilę mi przybiega i pyta, no kiedy, no kiedy, no kiedy. Także nie wiem, czy dzisiaj już usmażę te wszystkie placki, bo jak dziecko głodne, no to nie można odmawiać. Kiedyś mi ktoś się zapytał w wiadomości prywatnej, co robi moja córka w momencie, kiedy ja nagrywam filmy. No to Wam się przyznam, że moja córka rąbie w Minecrafta wtedy po prostu. No i na dobry początek 3 usmażone, ale pewnie na 3 się dzisiaj nie skończy. Nie będę smażyć więcej, bo te placki najlepiej jeść, jak one są po prostu takie bardzo ciepłe. Nie zapominajcie oczywiście o wcześniej przygotowanym sosie. Po prostu urywacie kawałeczek, maczacie w tym sosie i po prostu niebo w buzi. Więc już nie przedłużam. Życzę wszystkim smacznego, cokolwiek dzisiaj jecie. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i zapraszam tradycyjnie na kolejny film. Cześć!